W swoim życiu widziałem już wiele dziwnych rzeczy, jak marionetka, Phantom Freddy czy nawet Springtrap, ale to, co zobaczyłem prześwietlając Nightmare'a, zupełnie było to coś nowego, co zupełnie oniemiałem, bo zaskoczyłem się. Endoszkieleton jest dość, wiem, endoszkieleton może jest dość dziwny, bo jest taki nieco inny niż wcześniej były, ale jedna rzecz zaskoczyła mnie najbardziej, którą najbardziej się wystraszyłem i która była najbardziej i była, która była najdziwniejsza jakąkolwiek. Czyli, że co w Fredbearze robi mózg? Pojęcia bladego nie mam. Ale to było, ale to jest rzecz taka, taka pierwszorzędna, pierwszy raz widzę co, pierwszy raz widzę coś takiego jak to. Naprawdę, dla, dla mnie tak samo jak dla Mandzia Nightmare to jest największa tajemnica. Znaczy się największa tajemnica FNAFa może nie, ale jedna z takich tych bardziej takich innych. Takich tych bardziej takich tajemniczych postaci. Ale kim jest Nightmare? Już wam mówię. Nightmare jest taki jak Fredbear, prawda? Może nie przypomina go aż tak bardzo, ale myślę, że Nightmare to odwzorowanie Fredbeara. Dlaczego? Ponieważ Fredbear przecież zabił to dziecko, prawda? No i właściwie jeśli chodzi o to, to mam takie przypuszczenia, że Nightmare po prostu jest tym, tym po prostu Fredbearem, po prostu tak jakby, tylko że... A właśnie, zastanawialiście się kiedyś, jak, jak wygląda jumpscare Fredbeara? Po prostu, po prostu wywala wam twarz na cały ekran i wydaje dźwięk taki. Jakiś taki, nie wiem. Ale po prostu wam wydupia na ryj i już. <laughs> Dobra, nie będę brzydko mówić, bo nie jestem taki. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, jeśli chodzi o to. Dziękuję wam za obejrzenie bardzo. Cieszę się, że subskrybujecie mój kanał. Jeśli chcecie więcej tajemnic FNAFa, to piszcie mi w komentarzach. To cześć, siemano i trzymajcie się. Bow!